Cześć, tutaj z tej strony Morski. Chciałbym wam, <clears throat> jak to się mówi, zareklamować tego czadowego serwa. No to zaczynamy. Tutaj mamy regulamin serwera, to jak wejdziecie sobie przeczytacie, a w ogóle I P będzie w opisie. Tu macie kowadła. O, tutaj osadnicy dopiero robią admini, co będzie. Tutaj enchant. Tutaj jedzonko, klik, jedzonko mamy. Co by wam tu jeszcze... O, tutaj mamy administracja, tubony, degrady, idiotów, nobów i tak dalej. To założyciel Xbezol, właściciel T P A C, T P A C, admin multi dwieście czternaście, admin noname P L dwanaście, mod Shy trzy bus, budowniczy Karol Luson, helperka Dolphinius. Hmm. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, a jeszcze raz mówię, I P będzie w opisie, wejdźcie, zalajkujcie, cześć.